Jak zachęcić dziecko do wizyty u dentysty? Są takie sytuacje, kiedy wizyta u stomatologa jest nieunikniona. Bierzesz swojego kochanego Stasia i idziecie do dentysty. Nie spodziewasz się, ale już na poczekalni jest cyrk. Dziecko się nudzi, zaczyna dostawać wariacji, ludzie się patrzą na ciebie, trochę się głupio czujesz. A, no dobra, trudno, zaraz będzie nasza kolejka, załatwimy co trzeba i wracamy do domu. W domu mu wytłumaczę, że tak się na poczekalni jednak nie zachowuje. Wchodzimy do dentysty, wchodzimy i tu się zaczyna. <laughs> Wojna, Armagedon, koniec świata, jest ci głupio. Twoje dziecko z aniołka cudownego zamienia się w diabła z piekła rodem. Gania, krzyczy, gryzie dentystkę, cyrk, wrzask. Jesteś sfrustrowana, załamana, zmęczona z nerwów, boli cię brzuch. Czułaś kiedyś coś takiego? A może czułeś? Podpowiem Ci teraz kilka sposobów, y, które zadziałały. Zadziałały u mnie, zadziałały w mojej rodzinie, zadziałały u dziesiątek, a nawet setek moich klientów. Są to sprawdzone sposoby, które możesz i Ty wykorzystać. Po pierwsze, znajdź dentystę w okolicy, który jest dentystą przyjaznym dzieciom. To znaczy, o którym wiesz, że potrafi rozmawiać z dziećmi, że ma w gabinecie książeczki, zabawki, także gabinet jest jakoś dostosowany, że ma kontakt z dzieciaczkiem. Poszukaj takiego dentysty, to jest bardzo ważne. Kolejna rzecz, umawiaj wizyty we wcześniejszych godzinach, tak, żebyś potem miał czy miała czas dla dziecka. W domu najpierw pobaw się z dentystę z misiami i lalkami. Najpierw sprawdź stan uzębienia za pomocą szczoteczki do zębów i lusterka jednej z lalek. Lalce, misiowi, pieskowi, kto tam jakie ząbki może mieć, to pobadaj, popatrz, po, pozaglądaj. Potem pozwól sobie sprawdzić stan uzębienia. Niech Twój synek czy Twoja córeczka Tobie za pomocą szczoteczki, lusterka tam pogrzebie w jamie ustnej. Dasz radę, powiedz mu, zobacz, czy tam nie ma jakiego robaka, czy tam jest wszystko w porządku, czy tam wszystkie zęby są na swoim miejscu, popatrz, pooglądaj, pozaglądaj. Jest szansa, że Twój synek czy córeczka pozwoli Ci w punkcie numer trzy sobie sprawdzić stan uzębienia, tak za pomocą lustereczka, szczoteczki, patrzysz tam, zaglądasz, mm, no zaraz, jak tu fajnie jest, w ogóle rewelacja, mm, mm, super, postukaj w ząbki, ponaciskaj, pojeździ po ząbkach, tak, coś tam policz te ząbeczki. Widzisz, fajnie jest też, jak policzysz przed wizytą u dentysty, jak policzysz zęby yy, Twojej pociechy, Żeby umiał powiedzieć, ile ma ząbków. Trzeba policzyć dokładnie ząbki i powiedzieć: Michałku, ty już masz tyle ząbków, jak ci pan dentysta kiedyś zapyta, ile ty masz zębów, to ty powiesz, że tyle. No i dziecko jest wyposażone w wiedzę, dumne, zadowolone i w ogóle rewelacja. Kiedy bawisz się na lalce, czyli sprawdzasz y, ząbki lalce, powiedz lalce coś takiego. Hmm, widzę, że w twoim ząbku jest mała dziurka i w tej dziurce widzę, czekaj, niech się przyjrzę, o, siedzi taki mały robak, o, ja muszę tego robaczka wyjąć, muszę go tu wyjąć, zaraz tutaj czymś go tutaj, wy... będę go musiała ukuć, wiesz, będę go musiała ukuć, tego robaka, to jest niedobry robak i po co on tam siedzi w ogóle? Laleczko, jakbyś poczuła, że coś ukuło, to nie ciebie, pamiętaj, nie ciebie to boli, to robaka boli, to robaka będzie bolało i już, już, już go tu powoli wyciągam. A i co, bolało coś? Nie, nie, nic nie bolało, widzisz, bardzo fajnie. Kolej na ciebie. Zamieńcie się teraz rolami. Poproś swoją pociechę, żeby tobie poszukała robaka w ząbku i żeby twój synek czy córeczka tobie wyjęła robaka, nie? I jak tam ci będzie grzebał w ząbkach, to zapytaj: oj, panie doktorze, panie doktorze, jest tam robak? Jest? Jest, ojej, a duży jest? Nie, malutki, malutki robak, aha, dobrze. Panie doktorze, a jak go pan będzie wyciągał, to mnie będzie bolało czy robaka? Aha, robaka, tak? Dobrze, to ja się nie boję, okej. Już po wszystkim? No, cudownie, bardzo fajnie. Hmm? I teraz jest szansa, że twoja pociecha pozwoli sobie wyciągnąć robaka. No to tam pojeździsz szczoteczką i powiesz: o, widzę, że jest robaczek jakiś malutki, ale to nie, nie warto się bać, on jest maluteńki. Wiesz co, ja go tu muszę ukłuć, jakby coś, jakbyś coś poczuł, to nie ciebie boli, pamiętaj, tylko tego robaka i to będzie tak myk, myk, cyk, o, już wyjęłam robaka. Teraz tylko za tutaj dziurkę załatamy, cyk, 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 już po krzyku wszystko jest. Masz zabawę w dentystę załatwioną. W dzień wizyty u dentysty wybierz bardzo fajną atrakcję. Może to będzie wyprawa na lody, a może to będzie wyprawa na kulki. Jeżeli są to kulki, to powiedz mniej więcej coś takiego. Stasiu, słuchaj, dzisiaj idziemy pobawić się na kulkach. Hurra! Tak, ale będzie super! I tam jest ta zjeżdżalnia i się zjeżdża wprost do tych kulek, ale poszalejesz, ale będzie wariacja, ale będzie super. Emocje, dużo emocji, cudownie, fantastycznie, jest rewelacja. No. Ostatnio jak, jak, jak bawiłeś się w kulkach, to jedna skarpetka ci nam zginęła i wracaliśmy do domu w jednej skarpetce, ale było super, ale będzie znowu, ale super, fajnie. No i wiesz co, yy, tylko tam po drodze pójdziemy do pana dentysty Yy, zobaczymy tam ząbki, czy jakiego tam robaka nie ma i lecimy od razu na kulki, ale będzie fantastycznie. Rozumiesz, co masz zrobić? Masz po prostu pójść z dzieckiem na kulki i na tym się skupiasz, natomiast dentystę robisz gdzieś tam po drodze, nie? Jedziemy na wakacje, po drodze tylko zatankujemy. Coś takiego. Nacisk połóż na atrakcję, ale nie na dentystę. Zwłaszcza, że dentystę masz już przerobionego na lalkach. To jest bardzo istotne. Kolejna rzecz. Przygotuj się na poczekalnię. Na poczekalni dziecko może się nudzić. I wiesz co? Przygotuj bajki, literaturę, zabawki. Ja nawet w, w tych okolicznościach dopuszczam tablet. Jeżeli dziecko bardzo lubi bajki na tablecie, jest to wyjątkowa okoliczność, gdzie tablet, bajka na tablecie może nam pomóc. Chodzi o to, żeby był spokój. Ponieważ jest to poczekalnia, miejsce publiczne, nie chcemy, żeby dziecko, które się nudzi i czeka na swoją atrakcję, robiło jakiś cyrk i po prostu robiło jakieś głupoty z nudów, tak? Żebyś się nie musiała wstydzić. Ale musisz o to zadbać wcześniej. Wymyśl, co dziecko będzie robiło na poczekalni. Uprzedzaj dziecko krok po kroku, co się będzie działo. Teraz siedzimy, ty oglądasz bajeczkę, za chwilę będzie nasza kolej. Pan dentysta powie otwórz buzię, otworzysz buzię, pan sprawdzi, czy tam jest wszystko w porządku, czy nie ma jakiego robaka, jak będzie, to go wyjmie. Jakby coś bolało, to pamiętaj, nie ciebie, tylko tego robaka. Załata dziureczkę i lecimy na kulki. Jak wchodzicie, to mówisz, to jest pan dentysta, siadasz teraz na fotel, pan dentysta sprawdzi, zobaczymy, czy jest robak, czy nie i lecimy na kulki. Cały czas utrzymuj w umyśle dziecka wizję tych kulek, tej właśnie atrakcji, którą wymyśliłaś. Żeby to cały czas dziecko na to czekało i cały czas dawaj mu do zrozumienia, że to już na niego czeka. Bądź z nim w ciągłym kontakcie. Nie pozwól mu na histerię, tylko informuj, co go czeka, żeby dziecko było przygotowane. Wtedy czuje się bezpiecznie. Wychodzisz od dentysty i idziecie na kulki. No i tyle. Pamiętaj, że wyjście do dentysty nie jest żadnym wyjściem do dentysty. Nie rób z tego wielkiego halo, bo dziecko zrobi. Ty idziesz na kulki, pamiętaj. A przy okazji jest to tam taka drobna wizytka u dentysty. Moja droga, mój drogi, jeżeli podobał Ci się materiał, daj mi lajka. Jeżeli uważasz, że może się przydać innym rodzicom, udostępnij. Jeżeli masz do mnie pytania, jeżeli spróbujesz metody i zadziała Ci, a być może nie, jeżeli masz dodatkowe spostrzeżenia i chcesz się nimi podzielić ze mną, napisz komentarz. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.